Hej, cześć, siemaneczko, wszystkim witam was w kolejnym odcineczku z Command and Conquer Red Alert Counterstrike. I to jest ostatnia misja, więc zostawcie łapeczkę, komentarz, no i subskrypcję. Zobaczymy, może nam się uda ugrać tą grę, bo to jest naprawdę ciężka misja. Ale ciężka. Ta misja trochę jest, no ale damy radę.
Yes, of course. Of course. Of course. Move out.
Mhm.
Of course. Of course. Of course. Of course. Of course. Of course. Move out. Of course. Of course. Of course.
Yes, sir. I'm there.
Dobra, może im się nie uda tam przelecieć.
I'm there. I'm there. Let's rock. I'm there.
Szybko.
I'm there. Let's rock. I'm there. I'm there. I'm there. I'm there. I'm there. I'm there. Let's rock. I'm there. Chew on this. Let's rock. Chew on this. Chew on this. I'm there. I'm there. Let's rock. I'm there. Let's rock.
Yes, of course. Move out. Move out.
Yeah, I'm there.
Jest misja wykonana, więc bardzo szybko. I zobaczmy teraz końcowe intro. Uuu.
Stavros, you old dog. Have you got any idea what a pain in the ass you are? Well, that's not what I hear. The commander here tells me that he had to assign three privates to clean your diapers. <laughs> General Stavros wishes to offer you his deepest appreciation and congratulations on your brilliant career.
No i tak się zakończyło po stronie aliantów właśnie cała seria z Counter-Strike'a. Więc tak, nie, wy zostawcie łapeczkę, komentarz, no i subika. A ja kończę i zaczynam za chwilę następną serię, czyli po stronie Sowietów. Jak to będzie wyglądać? Dowiemy się już za niedługo, więc wy zostawcie łapeczkę, komentarz, hejos. Tak, pamiętajcie o tym. Bye bye.